Cześć, z tej strony Klaudyna z Ziołowego Zakątka. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć, w jaki sposób przygotować taki balsam po opalaniu. Byliśmy na takich krótkich wakacjach nad morzem, to były <laughs> bardzo krótkie wakacje, bo dosłownie to było kilka godzin pięknej pogody, natomiast potem w ogóle zaczęło się robić chmur, pochmurno, zimno, zmarzłam i tak dalej, no nieważne. W każdym razie sens tej historii jest taki, że poleżeliśmy sobie na morze, na plaży dosłownie na kilka godzin i wróciliśmy po dwóch, trzech dniach ze schodzącą skórą. Ja zazwyczaj się nie opalam i mam jakiś tam filtr przeciwsłoneczny. No, moja <laughs> druga połowa nie używa w ogóle tego rodzaju filtrów. No i niestety jako osoby, które nie wychodzą na słońce, nie lubią słońca, to z tą skórą różne dziwne rzeczy się potem dzieją. I stąd chciałam Wam pokazać, w jaki sposób zrobić taki prosty balsam żel po opalaniu. Będzie to żel na bazie aloesu. I teraz tak, aloes, ja mam aloes taki swój, ale on jest jeszcze malutki bardzo. I generalnie uważa się, że ten żel z aloesu można wyciągać z aloesu, kiedy aloes ma no tak około trzy lata. Natomiast wiecie, nasze aloesy to i tak są śmieszne, bo one są i tak takie malutkie i tak dalej. Jakbyście zobaczyli, zobaczcie sobie zresztą, jak wygląda aloes rosnący w stanie naturalnym. To są takie potężne liście. I te liście po prostu, jak się je odkroi, to jest naprawdę taki kawał tam tego żelu w środku. No nasze są, no szkoda mi tej roślinki męczyć, dlatego kupiłam żel aloesowy. Można go dostać, be, żel aloesowy można dostać bez żadnego problemu w mm, aptekach albo w sklepach zielarskich, z czego one już zazwyczaj są z jakąś domieszką, bo problem z żelem aloesowym jest taki, nie, w ogóle najpierw może dwie rzeczy. Z aloesu można pozyskać dwie rzeczy, sok aloesowy i żel aloesowy. Sok aloesowy zazwyczaj zawiera aloinę i to jest taki środek, który działa między innymi przeczyszczająco i dlatego jest używany także w no, ziołolecznictwie i nie tylko, jako środek przeczyszczający. On ma właśnie tą aloinę. Można kupić czasami właśnie też ten sok pozbawiony aloiny i wtedy jest to sok do picia, może mieć właściwości kosmetyczne i tak dalej. Czasami kupuje się, ja na przykład kupiłam bodajże w Biochemii Urody właśnie ten taki sok hydrolat z aloesu i na przykład mi zupełnie nie pasował, bo jak się nim nasmarowałam, to cała moja skóra zrobiła się czerwona. I to może wynikać z dwóch względów. Prawdopodobnie miał trochę tej aloiny, która jest drażniąca, bądź też, to jest moje tylko takie, wiecie, <laughs> educated guess, że nie był do końca przefiltrowany. Nad, yy, I właśnie on jak ma niewielkie ilości tej substancji czynnej, to pobudza mikrokrążenie, więc wielu osobom może się wydawać, że są mm, uczulone na, na aloes, natomiast jest to mikrokrążenie, yy, jest poprawione i po prostu robią się takie czerwone wykwity. Ale to jest jedna sprawa. Druga to jest żel aloesowy. I żel aloesowy to jest ten żel, który jest w środku aloesu. I pokażę Wam, bo nacięłam te moje malutkie listeczek, potem w zbliżeniu będziecie mogli sobie zobaczyć. I ten e, żel, jeżeli jest oczyszczony z, alo, e, z aloiny, on jest w ogóle neutralny w smaku i też jeżeli są takie napoje, wiecie, z aloesem, to właśnie mają kawałki tego żelu. To jest dość twarda, znaczy twarde, to jest takie, Nie wiem, jak to powiedzieć, to jest coś takiego bardzo, e, z jednej strony twarde, a z drugiej strony takie wyślizgujące się z rąk. I można to wziąć i zmiksować i wtedy robi się takie bardziej żelowate. I taki żel ma pH takie same jak pH skóry, bardzo szybko się wchłania, wchłania, po prostu błyskawicznie się wchłania i co więcej łączy się łatwo z innymi substancjami i przyspiesza jej wchłanianie. I on jest w ogóle wtedy bezbarwny, jest bezwonny, praktycznie jest bezsmakowy, nawet jak z takiego małego aloesu się go ściągnie. I w ogóle jest bardzo fajnie właśnie chłodzący. Natomiast problem jest taki, że taki żel ma ekstremalnie krótką wartość e, kosmetyczną, wiecie, jeżeli jest świeży, około tygodnia i po prostu może się zepsuć. E, dlatego jeżeli kupujecie taki gotowy żel, on już zazwyczaj będzie miał jakiś rodzaj konserwantu. Może być na bazie alkoholu, ale nie polecam alkoholowego, bo można podrażnić naszą skórę. Natomiast zazwyczaj właśnie to jest wpisane jako woda i jest tutaj właśnie sok aloesowy. Tutaj jest akurat gliceryny trochę dodany, czasem jest pantenol i tak dalej. W każdym razie no ja mam taki żel aloesowy. I on mógłby sam wystarczyć, ale zrobimy go jeszcze inaczej. E, więc tak, potrzebujemy żelu aloesowego. On kosztuje, no ja wiem, około piętnaście złotych, tyle przynajmniej powinien kosztować. I mam tutaj również wodę różaną. E, można to zrobić oczywiście na zwykłej wodzie e, źródlanej, natomiast różana jest bardzo fajna i jest to taka bardzo, bardzo delikatna e, woda. To mam, to kupiłam we Warszawie, akurat ją gdzieś tam przywiozłam. Natomiast można kupić wodę różaną w sklepie ze zdrową żywnością. Może to być też woda różana kosmetyczna, nie ma problemu. Tutaj nalałam około trzydzieści mililitrów tej wody różanej i dodaję do reszty, do pięćdziesięciu mililitrów, czy około dwadzieścia gram tego soku z aloesu. Dobra. I teraz tak, w tym soku jest już, jest już troszeczkę gliceryny. Ja dodałam jeszcze dosłownie kilka kropel gliceryny i gdybyście tej gliceryny więcej... Oj, coś pan będę musiała znowu wyciągać. Glicerynę, natomiast dodatkowo, jeżeli na przykład lubicie, to można dodać olejek lawendowy, który też jest właśnie znany z takich właściwości e, łagodzących poparzenia. Także teraz to wszystko przelejemy do buteleczki. Tutaj mam taką małą buteleczkę. Wymieszamy i można aplikować na skórę. I teraz tak, e, w zależności jak lubicie, możecie aplikować, możecie dać pół na pół wody z aloesem, możecie użyć samego aloesu, możecie dodać trzydzieści procent aloesu, siedemdziesiąt procent wody, więc po prostu to proporcje zależą od Was. Przed podaniem trzeba wszystko wstrząsnąć sobie mocno i aplikować na skórę. Bardzo przyjemnie pachnie, bardzo szybko się wchłania, no i przede wszystkim działa. Także to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w Zielonym Zakątku. Jeżeli właśnie macie jakieś takie problemy skórne, to chociaż sam aloes polecam na poparzenia. Oczywiście najlepiej jest się chronić filtrami, jeżeli macie te filtry ze sobą. To tyle, do usłyszenia i życzę Wam miłego dnia. Hej!